O tak! Ale tu jest prywatność. Ja pierdzielę. Szok. Dobra, jednak nie jest tak kolorowo. Wrzucili nam tu chłopa. Poszedł chyba do toalety. Ale śpimy sobie na górze. Mamy górne miejsca. O, chłop właśnie idzie. Myślę, że szybko w kimę uderzy. Nie wygląda na zawodnika, co długo siedzi po nocach i reelsy ogląda. Szkoda, bo tak to byśmy sobie posiedzieli na tych kanapach na dole, a na górze, na górze chyba w ogóle nic byśmy nie robili. Tylko trzymali ewentualnie bagaż. Już łóżko rozkłada, więc pewnie będzie kimono. Tutaj w ogóle wojsko mu pomaga. To jest, gościu jest sędzią w Bombaju.
एकच पुरतं आपल्याला.
I co chwilę przychodzi ktoś wojskowy się go pytać, czy wszystko jest ok. Pomaga mu właśnie rozkładać łóżko. Obsługa przyszła. No, jest, jest ciekawie. Oprócz zawodu, że nie jesteśmy sami, to jest tu całkiem przyjemnie. Jest lampka nocna. Można sobie poczytać książkę. Dobra, nie oszukujmy się, będę grał pewnie na Nintendo. Karierę menadżera w Fifie. Ale... No. Wieszaczki, tutaj są schody na to łóżko na górę. Jest klima i nie jest aż tak strasznie ostre, jak myślałem, że będzie. Zabezpieczyliśmy się ostro w wodę i w przekąski, ale widzę, że tu co chwilkę chodzą chłopy z obsługi i się pytają, czy czegoś nie chcemy. Ciekawe, czy to jest w ogóle w cenie, skoro, skoro to pierwsza klasa.
तुला सांगू, आम्ही पुण्याला एकदा
Mi się tam podoba. Dobra przygoda. Nie wiem, jak będę kwiczał po jedenastu godzinach, ale póki co jest fajnie.
असली तरी.
Dobra. Prawie jesteśmy. Za godzinę będziemy na miejscu. Ale jestem zapieczony. Jak lasagna.
Śpię w polarze, w kocach, dlatego że prosto nad nami wali klima. Leci prosto na nas. Całą noc. Jest tu paręnaście stopni. A nie chcemy się raczej przeziębić przed plażowaniem, więc... A nie da się tego nawet wyłączyć. Ani zmniejszyć, ani nic. Poszli sobie. Chłopów już dawno nie ma. Zostawili tutaj elegancko porządeczek. Ale spało się całkiem wygodnie, mi się podobało. Jak w hotelu, kurczę. Poduszka była spoko, bo nie była miękka, nie lubię miękkich poduszek. Ała, mój łeb. Ała, ale walnąłem się.
Widok przed chwilą. Ja pierdzie.
Dobra, przyznam wam się do czegoś, nie myłem zębów wczoraj. Muszę zaraz umyć. Dobra jest outfit plażowy, czy nie do końca plażowy, bo na długi rękaw, a już taki wyspiarski bardziej. Health and Wellbeing. Za dziesięć minut jest nasz przystanek Madgao i jedziemy albo na Agodę, albo na Palolem, jeszcze się decydujemy. Gdzieś poszukać domku, więc przed nami jeszcze tak naprawdę szukanie chałupki. No i jak ją znajdziemy, to można powiedzieć, że jesteśmy w domu. E, ja jestem najbardziej za Palolem Beach, dlatego że Palolem Beach zostało uznane w e, którymś tam roku przez New York Times jako najpiękniejsza plaża na świecie. I jeżeli chodzi o widoki, jeżeli chodzi o krystaliczność wody, raczej nie jest ona tak piękna jak Tajlandia, ale ma w sobie, ma w sobie to coś, ma w sobie tą dzikość. Tajlandia, jak tam przyjeżdżasz, przypływasz czy przylatujesz, widzisz plażę, to widzisz raj. A podbijając na Goa i podbijając na plażę typu Palolem czy inne pomniejsze, masz takie poczucie nieznanego lądu, takiej tajemniczości w ogóle. Taka esencja Indii, całe Indie mają w sobie coś tajemniczego, coś mistycznego. W całych Indiach czuć to, czuć po prostu ducha. No.
Dobra, już nas wypuścili. Zatrzymywał się na koniec co pięć minut na jakieś piętnaście minut, więc ostatnie dwadzieścia kilometrów robiliśmy chyba z półtorej godziny. Teraz tylko znaleźć taksę. Podobno dobra cena to jakieś półtorej tysiąca rupii. Jedzie się ponad godzinę. Eee, około godzinę. Ponad godzinę Palolem i godzinę do Agondy. Ale ja jestem bardziej za Palolem, szczerze mówiąc. O, podchodzi już jeden agent. Hello, Palolem. What's the price? What's the price? Dobra, złapaliśmy rikszę za tysiaka z małym hakiem. Wsiadamy. Palolem.
Palolem Beach.
Palolem. Pa, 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 pa. Lo, lolem. Palolem. Lecimy. Dojechaliśmy mniej więcej półtorej godziny rikszą. Teraz szukamy noclegu. Plecaki są dość ciężkie, bo mam taki siedemdziesięciolitrowy podróżny. Plus ten z przodu z całą elektroniką, który chyba nawet jest cięższy niż ten, e, niż ten duży. No ale jest świetnie, jest gorąco, jest fajnie, wilgotne powietrze. Teraz oby tylko znaleźć jakiś domek przy plaży i jesteśmy w domu. Idziemy na plażę coś zjeść. Dobra, szybciutko znaleźliśmy nocleg. Właśnie podajemy I D-ki. Dobra, mamy to, znaleźliśmy nocleg. Nie trzeba było długo czekać. Ludzie zaczepiają na ulicy, więc co najmniej na kilka dni będziemy mieli albo część hostelową, albo domek. Zaraz się dowiemy. W każdym razie pani spisała już nasze paszporty. Dobrze wymieniłem hajs w Mumbaju. Możemy zapłacić i idziemy zaraz na plażę, jeść, odkrywać. Ale pierwsze trzeba się chyba przekąpać po tym pociągu śmierdzącym. jedenaście godzin waliło moczem, więc też nie było się gdzie wykąpać. Eee, damy radę, co? Widzimy się później.
Piesio przyszedł się poznać.
Nie to tam, nie to.
Tak, lokalny dalmatyńczyk.
Dalmatyńczyk też
I stało się, na śniadanie ładuje King, Kingfishera, bo lokalne dobre piwko. W ogóle dostaliśmy je za fryty, za to, że tak długo musimy czekać na zameldowanie, więc sztos. Oczywiście nalegałem, żeby zapłacić, ale babeczka mówi nie, nie, czekacie już tutaj siedzicie. Siedzimy z dwadzieścia minut, macie piwko. Zimniutkie, dobre, smakuje jak, jak jakaś perełka, coś w tym stylu. W każdym razie siedem na dziesięć w skali Harnasia. Dostaliśmy taką chatkę. Wygląda całkiem zacnie. Tylko cykam się trochę, że na łeb mi kokos spadnie. Słyszałem, że to jedna z najczęstszych przyczyn śmierci w ogóle w krajach tropikalnych. Jak ci spada na łeb kokos. Że nie żadne węże i tak dalej, tylko kokos na łeb. I po tobie, nie? Idziesz sobie na plażę, wali ci kokos na łeb i ucina cię. No przynajmniej lepsze to, niż miałby cię pierdzielnąć jakiś Fiat Punto rozpierdzielony na pasach we Wrocławiu. Ale tak czy inaczej nieciekawie, nie? To jest nasza chata. Tutaj dla nas, tutaj dla starego pijanego. Toaleta nieco hardkorowa, no ale taki wyspiarski styl. Tutaj srasz do wiadra. Tu myjesz nogi. Nie no, jest, jest ładnie, jest ładnie. Zaraz idziemy na plażę. To jest droga na plażę. O nie, te kokosy, co na łeb lecą. Hej, no właśnie dziadyga nam jeden powiedział, że kokosy teraz nie spadają. Więc jestem spokojny. Powierzam jego słowo moje życie. Ale nie mogę się doczekać tej plaży. Bu! To te tak zwane święte krowy. O tak!
Idziemy teraz coś zjeść. Najważniejszy posiłek dnia o trzynastej. Nie, najważniejszym posiłkiem dnia był ten browarek. To jest drugi najważniejszy posiłek dnia. Dobra, trzeba też zapalić Malborasa, bo przy tym klimacie plażowym aż ciężko tego nie zrobić, chociaż już od dawna nie palę nałogowo, tylko do alkoholu. To tego Malboraska bym z chęcią teraz przytulił. Można wejść w ogóle? Taki dość hardkorowy sklepik. No i po prostu chłop zostawił sklep otwarty, a go nie ma. Więc no nie będziemy stali czekali, idziemy coś zjeść. O, właśnie jesteśmy koło lokalu, który znalazłem. Mmm. Ostre. Mega ostre. Ale dam radę to zjeść, bo jestem głodny fest. Już wam mówiłem, że Palolem był uznany przez New York Timesa za najpiękniejszą plażę na świecie tam w którymś roku. Ale szczerze mówiąc, e, nie no, jest zajebista, jest ogólnie przepiękna, ale jeżeli chodzi o samo Palolem, może takie pierwsze wrażenie po tym Bombaju, mega turystyczne. Strasznie dużo sklepów z pamiątkami, e, jedzonko dobre, właśnie zjadłem to fish curry. Też tam nie było co pokazywać, wrzucę jakiś filmik e, z tego, jak jedliśmy, ale było dość ciemno. Bardzo polecany lokal cztery siedem na Google. Staram się takie wybierać, bo nie chcę tutaj Goa Belly złapać. Eee, no i dzisiaj będę montował materiał na pewno. Dzisiaj robimy sobie po tym pociągu taki chill, bo średnio nam się spało ten na dole. Chrapał, pierdział. No ogólnie był młyn, było Kongo w tym pociągu. W pewnym momencie zasnąłem, ale pograłem trochę tą karierę menadżera. Dobra, szukam exchange'a, bo nie mamy jak zapłacić. W ogóle riksze są zajebistą sprawą. Nie chce mi się jeździć niczym, in-, niczym innym. Przykładowo taksami. Riksza jest zajebista, wiatr we włosach. Kibicujcie mi, żebym jutro o tej szóstej rano wstał na jogę. Postaramy się zmienić swoje życie, jeżeli chodzi o wstawanie. Zobaczymy, jak wyjdzie. Patrzcie. No jest turystiko, jest tutaj sprzętu. Restauracje.
I sklepy. Restauracje, pamiątki, restauracje, pamiątki, restauracje, pamiątki. Ale to GoPro ma zajebistą stabilizację. Wczoraj filmik, ja chciałem wam pokazać, jak rzucało w pociągu. Ale obejrzałem ten filmik i w ogóle nie widać tego. Przez tą właśnie stabilizację. O, jest. Currency exchange. Dobra, udało się, ale fart, bo akurat minimum było sto dolarów i wymieniam sto dolarów i jest lepszy kurs niż w Bombaju, więc już przeliczę sobie. Chyba wam na początku nie powiedziałem, ale sto rupii to jest jakieś cztery osiemdziesiąt, po wymianie wychodzi jakieś pięć złotych. Musicie dać za sto rupii. dwa tysiące dwudziesty czwarty początek, przypominam, styczeń. Witam serdecznie w nowym roku, trzydzieści pięć stopni Celsjusza. W każdym razie na każdej banknocie tutaj jest Gandhi. Eee, I trzeba czasami się postarać, żeby się nie pierdzielnąć, bo mają po prostu tylko różne kolory. Mają różne kolory te banknoty. Eee, I czasami nie pamiętasz, który to jest dyszka, który to jest stówka, który to jest dwudziestka, więc no kwestia przyzwyczajenia. Pamiątki, pamiątki, sklep. O, sklep. Zajebiście. Dobra, chłop nie ma niczego, czego bym potrzebował. A potrzebuję dita na komary, bo już Amelkę dwa pierdzielnęły. A różnie to bywa, nie chcemy nieprzyjemności. Szczególnie w nocy, nie mamy moskitiery. No i potrzebuję czegoś do dezynfekcji, bo tutaj każdy chłop piątkę chce przybić. Gdzie tam grzebał, nie wiadomo. Więc chciałbym mieć taki mały żel do dezynfekcji mimo wszystko. Taki pokowidowy nawyk. No idzie sobie taka święta krowa. Ludzie muszą ją omijać. Um, Indian alcohol, strong alcohol.
Uh, in whiskey,
Whiskey, maybe. Have you?
whiskey, yeah. If you can take like uh, this one Royal Stag, because it's um, like heavy, more alcohol in it.
Yeah. Okay.
Or uh, Imperial Blue is also good. Otherwise, you can take the best one. There is a s- Blender Sprite.
Blender Sprite.
It's like a maximum selling in Indian whiskey.
Okay. Okay, perfect. So, uh, we take uh, two blended Pride and one thumbs up.
Okay.
Okay.
Uh, sorry, we don't have Thums Up. We have Coke and Pepsi.
Okay, so Coke.
So one Coke and two large. You want sixty milliliters?
Yeah.
sixty milliliters.
Yeah, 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 sixty, sixty.
Two two large Blender Sprite, one Coke and ice.
Yeah, and without ice. All without ice.
Okay.
Okay, thank you very much. No i pijemy sobie tę whisky. Butelka oldschoolowa, jakby miała z pięćdziesiąt lat. Mocno obdrapana, też kształt całkowicie inny, więc nie wiem, ile ona już jest w użytku. W każdym razie fajny klimacik. No i ten najlepszy blend. Niedrogi, bo jakieś sześć złotych za sześćdziesiątkę.
Zobaczcie, to wszystko praktycznie są herbaty i przyprawy, ale głównie herbaty. Strasznie dużo. Szkoda, że nie mamy czajnika. Yeah? Ale to tutaj wygląda. Thank you, sir. Dobra, znaleźliśmy Dita, znaleźliśmy hand sanitizera i mamy też pastę Vicco, której używamy w Polsce. Wiem, że to jest dobra pasta, tutaj mają tylko taką pastę i polecam też jej używać, bo macie bielutkie zęby, zdrowe zęby i ogólnie polecam. Taki sklepik tutaj mamy pod domem. Chiperki, słodycze głównie. Tutaj chłop śpi. Ale przyszliśmy głównie po co? Przyszliśmy głównie po wodę. Bo podobno jutro jest Sunday. W Sunday jest wszystko zamknięte. Mają chillerę, więc trzeba się zaopatrzyć, bo jak nie będzie wody pitnej, to będzie lipa. No zawsze są kokosy. Śmieszną sytuacją jest to, o czym nie miałem kompletnie pojęcia, że strefa czasowa może być przesunięta również o pół godziny. Tutaj strefa czasowa jest przesunięta o cztery i pół godziny. Myślałem, że przesuwa się równo o godzinę, ale nie, jest cztery i pół i serio jest cztery i pół. W ogóle ten język hindu jest o tyle dziwny. Zawsze jak gdzieś jadę, staram się nauczyć chociaż kilku słów w lokalnym języku, typu dziękuję, przepraszam, dzień dobry i tak dalej, i tak dalej. Jednak ten ich język hindu jest na tyle dziwny, że potrafię się tylko przywitać namaste, ale przepraszam i dziękuję to są tak dziwne słowa, dziwne w wymowie, że nie wiem, nie potrafię tego zapamiętać. Ale powiem wam, że ta łazienka jest hardkorowa tutaj. Planujemy zostać Jakieś dwa trzy tygodnie tutaj na Goa. Prawdopodobnie w tym miejscu, może gdzieś zahaczymy jeszcze o Agodę. E, oczywiście zobaczymy też inne plaże typu Butterfly Beach i tak dalej, i tak dalej, ale miejsce, taki checkpoint nasz będzie tutaj prawdopodobnie, bo nie chce nam się szukać niczego innego. No ale łazienka jest hardkorowa, nie?